Ja zabijam.
PG nie szopuje?
Ej, wy się cofnęli haja? Chodźcie, cofniemy.
No.
To masz, dałem, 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 dałem.
DD zabiłem. Biorę wszystko.
Nice.
Nice, mój to, napierdalaj to.
Ta, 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 tu, tu, tu.
Boksia.
Co?
Co?
DD.
To.
On nic nie ma na pewno.
Okej, chodźcie, chodźcie, chodźcie teraz, chodźcie.
Lewo.
Dostałem za dużo, mam luz.
Wiecie.
Trzymam, trzymam.
Ta, 5 mini. Nie mamy tu zona jak coś. Weź coś przetarpy może.
Prawy.
Albo przy... Ta.
Na mnie, 101.
Blinki? Do góry wychodzę, do góry wychodzę.
Chodź. Nie, nie, chodź.
Za sękiem, za sękiem.
Dobra, no, idę. No, idę, idę.
A ja jestem low jak coś. Full low, full low jestem. Na mnie zone, na mnie zone.
Ja sękiem, chodź, to.
Słuchaj, ja muszę do was dojść.
Jestem w dupie.
Ja chilluję, ja chilluję.
Czujecie?
Ja do was dojdę, ja do was dojdę.
Boksia mam. Ja żyję, ja żyję, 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 żyję.
Chodźcie do mnie, chodźcie, ja full chilluję, chodźcie. Chodźcie do mnie.
Ja się meduję.
Ja nie wiem, z kim jestem, z Robertem.
Już idę, już idę.
Chodźcie.
Musimy przyjść do niego, musimy przejść.
Zamknij mnie pod. Daj meda, daj meda, daj meda.
Jestem, jestem, jestem.
I przetarpuj, daj, daj meda.
Nie mam, nie mam, nie mam. Nie mam, mam dwie się uda, dwie się uda.
Masz, dałem, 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 dałem.
Daj meda, daj meda, daj meda, daj meda.
250 drewno.
Okej.
Ja też mam drewno.
Zaraz przejdziemy.
Kopię coś. Tu.
Ale zedytuj to, zedytuj to, zedytuj to.
Splesze możecie zagrać, macie cztery splesze.
Ta, luz, przejdziemy.
Kopno, kopno, kopno.
Kop to, no kop to, kop to, chodź.
Plecy, plecy!
Plecy, plecy.
Chodź.
Dead!
Co? D, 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 dwóch.
Okej. Nice.
Weź to.
Chodźcie.
Ta.
Chodźcie na kucaka, kucak, kucak, kucak. Chodźcie, to ty daj to.
Ja się wyjebałem od zona.
Chodź.
To.
Okej.
Ej, bierzcie mnie, bierzcie mnie, bierzcie mnie! Chodźcie!
Ej, Robert ma kamatsu na lowgrandzie.
No, wziąłem go.
Ta. Bez, o.
Wyrzuciliście mnie.
No idź, idź, idź.
Zabudujcie, zabudujcie.
Chill, chill, jest git, jest git.
Nie mam, nie mam buildów, nie mam buildów.
Masz, masz, dałem, dałem, dałem. Macie to.
Ja tarpuję, ja tarpuję.
Weź to, masz wszystko, masz. Ta, ta, ja go rozumiem.
Tarbuj, tarbuj.
Nie mogę wyjść.
Ja mam zero builda, full. Full zero.
Macie splesze,
Musimy wyżej.
Masz, masz połowę, masz połowę, masz połowę.
macie splesze.
Chodźcie wyżej.
Dół nas zrobiłem.
O, ta, chodźcie.
Rajda.
Musimy tu fajta.
Jestem. No.
Chodź, double pickaxe, okej? Chodźcie, pa.
No, no. Co?
100? O, chodźcie.
Chill, chill, chill.
Layer, layer, layer.
Znowu.
A to, fajtuj, fajtuj to. Chodźcie.
Łokcie.
Idę, idę.
Uwaga, uwaga.
Zablokowałeś się.
Splash nas.
O, mam zero. Żyję, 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 żyję. Jestem na rogu.
Robcio jest na lowgrandzie.
Proszę, proszę, proszę.
O, 8 buildów mamy, 8
Buduj, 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 buduj.
Masz,
Tak, zbudowałem.
buildów mamy.
masz, masz, dałem, dałem, dałem.
Ja 6, ja 6, ja 6.
Cofa się na mnie. Ej, low ground, low ground,
Weź to.
Na was, na was.
low ground, low ground trzeba dropnąć chyba.
Nie, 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 nie możemy.
Otwórzmy ten dół. Otwórzmy dół. Góra, góra.
Możemy. Chodźcie, chodźcie, chodźcie do mnie.
Zdropowali mnie. Dead.
O.
Co? Idę do ciebie. Jestem.
Weź buduj, jeśli masz buildy. Buduj.
Masz całe, masz całe, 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 całe.
Ja dwa buildy. Daj mi, daj kawy.
Masz.
Daj mu czego.
Buddy.
Zachpa.
Macy.
Buduj, buduj, buduj.
Syfon, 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 mac.
Mam zero maca, zero maca.
Chodź do góry. Czekaj, musimy tu.
Zero maca, zero maca. Masz czego? Musisz budować, masz czego, masz czego, daj masę, daj masę, daj masę.
Nie, mam zero, masz te skrapy. Masz, dałem ci.
Nie mam nic. Iron się grifuje jak coś.
Masz trzy blinki, masz trzy
Top 4.
Chodź.
blinki, masz trzy blinki popchnąć i skakać.
Daj
Trzy blinki wchodzisz, no.
Masz
blinki, daj blinki, daj blinki.
Top 3.
blinki.
I hajta im, ho, ho.
Masz, masz, masz.
Są dwa składy są.
Co na haju? Dead, dead.
100?
Nice. Uciekaj może, czy nie?
Zginąłem.
Medy, medy.
Uciekaj, uciekaj, no. O.
Ahead, uwaga, ahead, uwaga tam.
Tak, wiem, tarpuję.
Da, ja stoję z tyłu, ja stoję z tyłu. Patrzcie, zaszują.
Pod nami full metal jak coś tutaj. Uwaga.
A patrzcie, ten metal, ten metal, ten metal. I front są ziomki.
Oni mają balon w ogóle. Ja patrzę ten metal.
Surge'em ludzie też dostałem. Ja też.
Ja idę to skonektować jak coś.
Okej.
Tak, git. Ja się rzucam tu twarde.
Tu się ktoś patrzył. Nie wiem, czy specjalnie, ale ktoś się tu patrzył.
Rzuć.
Chodź, Senku, patrzymy ludzi, kto się patrzą.
No, no. Tu się mogą ci patrzeć, mogą patrzeć, patrzcie tu. Patrz, Robert.
To.
Tak, ja ich wyjmuję.
Ja patrzę tych jak coś.
Ja mam 250 na mój.
Tu, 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 patrzą, patrzą, patrzą. Dropnęli, dropnęli.
No, no, ta, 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 ta. Tu, tu, tu.
Dropnę już. Polish ammo Uzi, ammo Uzi, ammo Uzi.
Ja mam 5 ammo. Ta, daj mi damki, daj mi damki. I...
Ja mam 300 ammo. Do PMA.
Ja mam 230.
Ja też.
Weźcie spróbujcie, spróbujcie.
Ja do mam 0.
Ale sprayujcie tylko tych, co jest zagrożenie jakby. Tu metal, metal, pen,
Ta.
No i weźcie spróbujcie.
pen.
Max.
Maxa.
Max, Max.
Ta.
Polish tarpuj.
Weźcie później spróbujcie ogarnąć to ma Uzi, okej? Znaczy te balony.
To.
Ci, tu, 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 low ground biorą se.
Okej. Okej.
Metalu potrzebuję, daj metal.
Ja nie mam, ja nie mam, ja nie mam.
Tu, spray.
60.
Daj metal albo coś.
Daję, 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 daję.
Robcio, daj macy.
Ja mam 500 bryka.
Dałem, dałem, dałem.
Ja mam tylko bryka twarde. Ten team, patrzę ich.
Ja nie mam, ja mam zero twardych.
Jakiś konek zaraz, jakiś konek o nich?
Ej, patrzą, patrzą, oni patrzą, oni patrzą, oni mają
Zaraz, zaraz, zaraz.
No to spray,
balon.
Ta,
Patrzy, patrzy, uwaga,
spray, spray.
ta, ta, tu, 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 tu.
balon, balon. Uwaga, balon, uwaga, balon, ta, oni mają balon.
Patrzy, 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 patrzy.
Ta.
Oni patrzą.
Skonektowałem do nich jak coś.
Ja tylko ich wyjmuję, ta, oni mają chyba balon.
Tych, tych, tych. Patrzą, patrzą cały czas, spray, tylko ich, tylko ich.
Ta, ta, ta. Weź tylko ich napierdalajcie, no.
Ta.
On patrzy tam.
Spray, spray, spray.
A patrzę, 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 widzę.
Front, front, front.
Dostałem.
Ta, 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 spray, spray.
To jest właśnie ten team, to 126, bijmujcie ich.
Ta, ta.
Jak pojebani. Ja już nie mam ammo zbytnio.
Dostałem.
Ej, czopnęli. Chille, chille.
Healuj się, healuj się.
Ja skonektowałem, skonektowałem,
Jesteśmy czopo? O.
Ta, ta.
Nie, ja też.
skonektowałem full.
Okej, nice, nice.
Dobra.
Ja się leczę.
Ja
Cofa się,
Na nas, cofa się.
też skonektowałem.
cofa się.
Ta.
Wyżej, tych, tych, tych.
Czekaj, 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 czekaj.
To napierdalajcie tylko ich, napierdalajcie tylko ich.
Ta.
I uwaga na balon, okej?
Weź się strzelajcie.
Masz ammo Uzi ktoś?
Uwaga, nie, nie. Ja mam 170.
Ja nie mam, ja nie mam.
Ej,
Ja
0, 0.
halo, dajcie powiedzieć, dajcie powiedzieć.
nie mam, ja nie mam.
Nie.
Kupują nas, kupują nas. Chodźcie, luz, luz.
Ta.
Żyję, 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 żyję.
Ta.
Że, ta.
Nie możemy dipsa, nie możemy
Nie, kto nas czapnął?
Który team, ten?
dipsa, nie możemy dipsa dostać. Tu, tu, tu.
Ta, ci nas szykowali, ta.
Ten team, ten team. 30.
Ja nie mam czym do nich napierdalać.
Pod nami są. Ta. Pod nami się biją, bo może ktoś zaraz zejdzie, patrzcie.
Spray, spray. Nie, nie, nie schodzimy, nie schodzimy. W czwórkę, w czwórkę, w czwórkę. Mamy medy?
Ta, siedźmy czwórkę do góry. No.
Ja mam 3 medy, 2 splesze, 3 medy, 2 splesze na chwilę.
A, tu, tu.
Mamy full splash. O, dostałem od jednego.
Ta. Ej, góra, góra, góra wychodzą chyba.
Tu uwaga.
Ta, on. Ten biały bimował, ten biały
Ej, tu, tu, tu.
Weźmy.
tu bimował, ten biały, w drewnie, w drewnie. W drewnie, ci patrzy.
Ja już nie mam ammo, nie mam ammo już demki.
Pod nami, pod nami, pod nami, pod nami, patrzy.
Okej, okej.
Ta, ta.
Zero ammo demki, kompletne zero, kompletne zero.
Spray.
Ej.
O, tu, tu. Full team, full team, full team. Patrzą, patrzą, patrzą.
Ta.
Zero mam.
Dobra, ta.
Ta, oni patrzą, oni patrzą.
Patrzcie ich, patrzcie ich.
Nie, nie mam ammo demki, nie mogę, nie
Jasne. Ta, patrzy.
Ja nie ammo.
mam jak spróbować.
Balona mają pod nami.
Tu kucak, kucak, na
Okej, okej.
Kucak, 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 ta.
kucaku, na kucaku stoicie.
Ci, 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 ci. Patrzcie, ty, ci pod nami, ci pod nami.
Masz twarde, masz twarde, masz twarde, masz twarde.
Podaj.
Masz.
Cały czas kucak, ci pod nami, ci pod
Surbyczki,
Ammo
nami jak coś.
surbyczki, surbyczki.
do pompy ktoś?
Balon.
Co to to, ale oni nic.
Patrzą, patrzą, patrzą.
Ej, plecy! O, zona. Duo jakieś.
Dead, dead.
100.
Weźcie
Weź go, weź go.
Nice.
mnie może.
Nie da się.
Polecieliśmy.
Chodź.
I...
Full box, 100.
Dead, dead.
Ta, krak?
Nice.
Tam jest trio chyba na haju, ja się.
Zabiłem, zabiłem, zabiłem.
Nice.
Idę, idę haja, idę haja.
Inny team, inny skład patrzy, full skład patrzy na second haju.
Mam haja, mam haja, mam haja.
Oni nie patrzą.
100? 120.
Okej.
Ta surfyczki jest. Robert może do ciebie nie. Nie, wejdzie jednak.
Zabiłem.
Nie wejdę.
Jestem ryba, chill. Masz jednego builda.
Możesz zejść do robcia.
Jeden build, zabij go, zabij go.
Zabiję, zabiję.
Chodź, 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 ja full white jak coś. Zstopowałem, chodź, chodź do mnie, chodź do mnie.
Chodź, chodź.
No.
No jestem, jestem, jestem.
Top 4, top 6, top 6, top 6. Sprayujcie, sprayujcie.
Zero maca, zero maca, zero maca, piję biga.
Okej, okej.
Musisz sprawować full Robert.
Trzeba sprawować.
Top 5, top 5, to.
No.
Pinguję zona tu.
Ej, plecy coś, plecy coś, uwaga.
Okej.
Nie, chill. Spray.
Patrzą, patrzą.
Zero buildam. To.
Okej.
Connect może.
Spray.
Tylko spray, tylko spray.
Teraz zobaczyłem.
Lecimy.
Sfarm drewno, sfarm drewno, sfarm drewno.
30.
Farm, farm.
Masz 5 buildów twardych, zbuduj z twardych może.
Masz to, masz to, masz to, weź to, weź to. Spray,
Weź
Tak, buduj twardych, buduj twardych.
spray.
Robcio, Polis, uciekaj, uciekaj do zona jak coś. Weź robcio zejdź, żeby
No.
Wychodzą.
Polis mógł. Polis, uciekaj, krankuj, krankuj się, a ty robcio zajmij ich.
Ta, ta, ta.
Nie mogę.
O kurwa, uciekaj, musisz uciekać, musisz uciekać.
Musisz spierdolić jakoś. Ta, ta.
Musisz spierdolić jakoś.
Szukaj white.
No graj to, graj to, musisz się modlić jak coś.
No.
Pomóc się i graj. Nie, może to wygrasz ty.
Wyrzuć. No tak szczerze jest szansa.
Może jakimś cudem? Masz czaga na sickness, masz czaga na sickness.
Top 3.
To.
On nic nie ma na pewno.
Gdzieś do prawej ziomek jest.
Tu po prawej jest jakiś ziomek, no.
Dwóch dead, dwóch dead.
Masz już warning? Mów, jak będziesz miał.
Nie, nie.
Nice.
Tak. Seal top 3.
Mało warning.
Może wygrać.
No wątpię.
Jeden.
Nie no, może.
Splashuję się.
Raz też. To dwa.
To dwa. No proszę, daj.
No dajże no. Ja pierdzielę. A on ma medy.